Cześć, tu Kama Life, witajcie na moim kanale. Spędźcie ze mną dzisiaj superowy weekend. Ogólnie ja już jestem po tym weekendzie i powiem wam, że było super. Ale jeśli chcecie ten weekend spędzić razem ze mną i się przekonać, to zostańcie do końca, zostawiajcie łapeczki w górę i subskrybujcie kanał. Witam was rano, jest 7 czerwca, sobota i jadę dzisiaj na dni otwarte domków HowSmart. Ogólnie jak dojadę, zmienię sobie jeszcze bluzkę, ponieważ mam bluzkę, którą będę chciała założyć jutro, zostaję tam na noc. I tę bluzkę założę jutro, możecie się domyślać, ale na razie wam nie powiem, co będę robić jutro, powiem wam to w dalszej części odcinka, więc zostańcie koniecznie do końca. I właśnie będę sobie zmieniać na bluzkę Housemartową. Mam również wielki syf w pokoju i nie mam pojęcia, kiedy to posprzątam, ale no <laughs> nie pokażę wam teraz, mam nadzieję, żadnej części mojego pokoju, ponieważ to, co się tutaj dzieje, jest jakaś masakra. Więc będę mało nagrywać w moim domu, no bo jest syf. Hejka, ogólnie jest już po, no i nie wiem, co mogę <laughs> powiedzieć, nie nagrywałam za bardzo, bo nie miałam czasu, ale postawiłam jakieś zdjęcia na Instagramie i tak dalej, potem jeszcze wam opowiem, co dokładnie robiłam, ale tak, wcześniej widzieliście mnie w wyprostowanych włosach. Jak teraz wyglądają? O tak o. I prawdopodobnie to jest, no, przez deszcz, no nie? Normalnie pewnie też by były jakieś lekko pokręcone, no bo nie utrwalałam ich jakoś, tylko po prostu za szybko wyprostowałam, ale przez deszcz, no nie? Chwilę, o.
Patrz, znalazłem.
Co znalazłeś?
Chłopie, artefakty jakieś tu są wywalone. Artefakt?
Słuchajcie, kochani, jest 24 za 5 minut.
Ale nie nagrywaj teraz.
My imprezujemy. I jesteśmy w garażu.
Nie mamy co robić. <laughs> O 24.
Tak, mogę ci pokazać, bo to na YouTube. Nie, to chyba nie chcesz.
Nie.
Chcesz? To proszę bardzo, jestem z Filipem. I szukamy jakiegoś zajęcia w garażu.
O.
I mega się jaram, bo już o zerowej będzie dzień, w którym jadę na koncert mojej idolki Viki Gabor, już wam nie mówiłam.
Artefakt następny.
I będzie super. W ogóle opowiem wam, jak będę miała chwilę czasu. A będę mogła potem? To co, ty chcesz tak do nocy? Okej. To będzie cicho. Dobra, chodźmy stąd, bo tutaj nie ma co. Chodźmy stąd. Ja myślałam, że ktoś tu stoi na tym motorem. Chodź.
Hej kochani, jest kolejny dzień rano, dzisiaj jest koncert, ja jestem przebrana w tą bluzkę i będę robić make-up zaraz, tylko muszę wziąć kosmetyczkę XD, ale najpierw sobie założę kolczyki i ogólnie opowiem wam plany na to cały koncert i tak dalej, ale to jak będę się ogarniać. Ogólnie make-up skończony, tylko te brwi. Nienawidzę robić brwi, jakby wszystko tylko... <gasps> Dobra, to czekaj, odpowiedz od nowa.
Pierwszy krok teraz to wrzucenie do wody.
Wrzucenie do wody? Wow.
Nic to nie daje.
No.
Teraz rzucamy o... Tam przedziurawienie palcami. Przedziurawienie to palcami.
Jakaś to dla widza. Wow.
Kurna. O kurna.
No, mega.
Wychodzi tam ma. Z dwóch stron to wychodzi.
O kurde. No i the end. Już po tym teście. Dobra, pożyczyłam ci na chwilę prostownicę i będę właśnie prostować włosy, no ale raczej tego nagrywać nie będę. I za jakieś 40 minut wyjeżdżam do domu. Wracam już. Teraz szybko dopiero wyszłam do domu. Mam taki syf w pokoju, że no ja nie będę tutaj za dużo pokazywać. Ale teraz muszę szybko się rozpakować. Mam dokładnie 20 minut na spakowanie się. Od 17:50 wychodzę. I tak. Jezu, ale mnie tutaj coś boli strasznie. Ale nie mam teraz czasu na to. Dobra, mamy tak, ładowarka. Ogólnie w moim pokoju jest mega wielki syf, więc nie będę pokazywać, jeszcze mówiłam 500 razy. Ale chwilę, no nie wiem, jak wam to pokazać, bo ja tu mam syf, a tu jest lustro. O! Tak więc tak, wzięłam dwa mazaki do autografu, jakbyśmy weszły na backstage. W sensie nie można w siebie wątpić, ale po prostu zawsze trzeba mieć na zapas, no nie? Dałem jeszcze mojemu chomikowi jeść.
Wstał i je teraz. Ale nikt nie pytał. I za 10 minut wychodzimy. Mega w ogóle w 5 minut się spakowałam. Nawet 2 minuty chyba. Wodę, pisaki. To już wziąłam. Bo tutaj właściwie gumę, słuchawki, gumę, słuchawki, kosmetyczkę. Nie wiem. A skarpetki wziąłem, tak, skarpetki, na wszelki. I to no. Hejka kochani, już jesteśmy, pomachaj do widzów. I czekamy, ogólnie nikogo nie ma, ale beka. I malujemy się teraz. Tutaj mamy baner, moja torba, wszystko tu jest ogólnie. No, no. Bo chwila, ja muszę zmienić skarpetki, nie patrzcie na stópki. Ogólnie beka z nas. <laughs> Ej, nie, ogólnie mega super jest, tylko mega super vibe to będzie najlepsze wspomnienie mojego życia. Tylko ja się boję, że nie zdążymy, no nie? I to jest najgorsze uczucie ever. Malować. Ogólnie najlepsza przygoda w moim życiu. Pokaż, jak wyglądasz w bluzce. Nie no, the best, moja bluzka. Patrzcie, Wiki Gabo.
Czy jesteśmy Wiki Gabry jako dwie osoby?
Wow. Tak. Czekaj, czyli no. Chwila, ja nie wiem, jak ja to mam nagrywać. A to nie stąd leci muzyka. To stamtąd. Słychać. Ale chodźmy i tak. Dokładnie tak. Nie znam tekstu. Tak. Away, away. Update, update. Ominęłyśmy Wiki. Wiki szła za nami, my ją ominęłyśmy, bo my się zagapiłyśmy. Tak, no nie, nie, ja nie mogę. No najgorzej. Ona by zrobiła zdjęcie, byśmy się jej spytały. Byśmy się jej spytały. Udało się, zgadnijcie kochani, jesteśmy przy bramkach ogólnie i super cool.
Wróciłam już. Jest 23:30, ja normalnie chodzę spać po 24 na tygodniu szkolnym, ale jestem tak wykończona, że jakby wiecie, ja po prostu zmywam makijaż, ogarniam się i idę spać, no nie? Bo wykończyłam się i właśnie powiedziałam, jak było na koncercie. Na koncercie było super. Najlepszy koncert świata, może teraz tego po mnie nie widać, bo jestem wykończona, ale po prostu w środku ja skaczę jeszcze, już ostatnia moja energia schowała się w środku. Myślę, że dopiero rano będzie to do mnie dochodzić. Chociaż jak spotkałam pierwszy raz Wiki w moim życiu, tak jakby wiecie, że sobie zrobiłam zdjęcie, to do mnie chyba do tej pory nie doszło. W sensie skakałam w ogóle z radości, ale cały czas myślę, że to jest sen. W tym tak samo. Jest to pewno, że rano się obudzę, że to jest sen. Tutaj w ogóle jak coś to jest konturówka, ona mi się rozmazała, nie jestem ubrudzona. Ale no, nie powiedziałam wam nawet, ale Wiki, zrobiłam sobie z nią drugie zdjęcie w moim życiu. Powiedziała mi, że będę na kampie. Powiedziała, że mnie kojarzy. Przyłożyła mi serduszko, w ogóle padał deszcz na koncercie, więc jestem cała mokra, ale nie mam czasu myć włosów, więc zrobię to jutro.
Cię też pamiętam.
Pamiętasz mnie? Mogę zdjęcie? Będę na kampie.
Serio?
Będę. Ona też będzie.
Tak. Nie mogę się doczekać.
Będziemy.
Wait, ja też pamiętam, przecież ty byłaś na kampie. Tak. Co tam u ciebie, jak się masz?
Możemy zdjęcie?
Super, to się widzimy na kampie.
Tak. Chwilę, ja film nagrywam. Oczywiście ja, jak to ja teraz montowałam film, zobaczyłam, że nie nagrałam zakończenia, więc oto jest zakończenie. Dziękuję wam za obejrzenie tego vloga do końca. W ogóle mam teraz milion emocji. No co prawda jest już czwartek, ten dzień był w niedzielę, koncert, ale <laughs> nieważne. I no dziękuję za zostanie do końca i jak mówiłam, nagrywałam vloga z koncertu Trzech Króli, mimo że nie jestem dżęziarą, no to jakbym nie nagrała vloga z koncertu mojej idolki, to nie wiem, jakby Gaborkiem jestem fanką Wiki, więc to by było trochę nie okej, nie wiem, co bym zrobiła, jakbym nie nagrała. I nie jestem dżęziarą, nie jestem w ogóle fanką ekipy, ale chcę się tylko pochwalić, że jadę na festiwal ekipy. No bo uważam, nie trzeba być fanem, żeby jechać na jakiś festiwal ekipy. Po prostu ja chcę tam jechać, żeby się fajnie bawić, to już za tydzień się mega jaram. Nie będę na 2 dniach, ale będę w sobotę 21 i właśnie mega się jaram, będę jechać do Krakowa pociągiem i tak dalej, więc też będę nagrywać vloga oczywiście i superowo, więc dziękuję za obejrzenie, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał i papa, widzimy się we vlogu z festiwalu ekipy, może wcześniej, ale wątpię, nie wiem. Bye!